Zapraszam Państwa na krótką prezentację, podczas której chciałbym Was przekonać, że używanie cyfrowych, bezprzewodowych czujników na lekcjach przedmiotów przyrodniczych jest po prostu koniecznością. Zdaję sobie jednak z tego sprawę, że ostateczne wnioski będą jednak należeć do Państwa. W dzisiejszych czasach już nikt nie poddaje w wątpliwość tego, że metody aktywizujące są najskuteczniejsze. W końcu od dwóch i pół tysiąca lat nic się nie zmieniło. Przedmioty przyrodnicze są w o tyle szczególnej sytuacji, że ich istota polega na badaniu praw przyrody, w związku z tym bez doświadczeń nie mają sensu. A jednak pojawia się pytanie, czy obecnie na lekcjach przedmiotów przyrodniczych wykonujemy taką ilość doświadczeń jak trzeba, czy nie? Pewnie Państwo sami sobie odpowiedzą na to pytanie. Przypuszczam, że większość z Was powie, że nie, a może nawet wszyscy. Ale dlaczego tak się dzieje? Nauczyciele pytanie o przyczyny mówią, że nie mają czasu, że programy są przeładowane, że nie mają urządzeń, a jak już mają, to są one popsute. Przyczyn jest wiele i w zasadzie każde z nich są obiektywne. Jednak istnieje taka metoda, żeby sobie z nimi poradzić. Zawsze, jeżeli mam na lekcji coś pokazać zamiast powiedzieć, robię tak. Wyświetlam program na monitorze interaktywnym albo na tablicy. Wyjmuję z szuflady czujnik, włączam go, podłączam do komputera i już mogę z niego korzystać. Proszę zobaczyć. Czujnik reaguje na temperaturę otoczenia. Długo to trwało? Widzimy więc, że z problemem czasu można sobie jakoś poradzić, ale pod warunkiem, że dysponuję urządzeniami bezprzewodowymi. Gdybym musiał za każdym razem wyciągać przed, przed przewody połączeniowe, interfejsy i łączyć to wszystko razem, czas przygotowania doświadczenia byłby bardzo długi. Jeżeli dodać do tego możliwość programowania czujników i całych eksperymentów, mamy STEM w całej okazałości i to na lekcjach wszystkich przedmiotów przyrodniczych. Na ekranie widzimy przykład programu zaprojektowanego przez ucznia, gdzie jeżeli siła osiągnie odpowiednią wartość, włączy się zasilanie i lampka zaświeci się. Zobaczmy, jak to działa. Naciskam na blat i przy odpowiedniej sile lampka świeci się. Zwróćmy też uwagę na to, że z boku pojawiają się różne komunikaty. Muszą Państwo jednak wiedzieć, że tego rodzaju rozwiązania programowania czujników są możliwe wyłącznie w systemie PASCO.
Wiadomo, że uczniowie bardzo lubią posługiwać się urządzeniami cyfrowymi. A jeśli do tego mają możliwość prowadzenia doświadczeń za pomocą swoich własnych telefonów komórkowych w szkole albo w domu, ich radość jest tym większa. A wiadomo, że uczeń rozradowany i zaciekawiony dużo pełniej angażuje się w proces uczenia się. Ja wiem, że mogą Państwo powiedzieć, że nie każdy nauczyciel będzie potrafił posłużyć się takimi urządzeniami. Jednak nic bardziej mylnego. Pokażę Państwu teraz rozwiązanie PASCO, w którym są gotowe, wbudowane w program doświadczenia, zawierające krótki opis teoretyczny, możliwość postawienia hipotezy przez uczniów, informacje, co należy przygotować, jak ustawić całe doświadczenie, a co najważniejsze, gotowe wykresy. Gdyby to było tak, że ja muszę przenosić z wersji papierowej do komputera wszystkie ustawienia, wcale nie byłoby to takie proste. A doświadczenie w systemie PASCO wykona każdy, nawet ten, który nie ma wielkiego doświadczenia w obsłudze urządzeń cyfrowych. Zobaczmy, jak wygląda wykres stężenia dwutlenku węgla w butelce z oświetlaną rośliną. Ciekawy jestem, kto z Państwa biologów ma możliwość pokazać na swojej lekcji, nie przeczytać z książki, tylko doświadczalnie, jak wygląda proces fotosyntezy i że on naprawdę zachodzi. Jeśli tę samą roślinę umieścimy w ciemności, czyli w szafie albo w plecaku ucznia, wykres stężenia dwutlenku węgla będzie wyglądał tak. Wiadomo, mamy teraz do czynienia z procesem oddychania. Wbudowane doświadczenia PASCO zawiera jeszcze wiele innych pomysłów dydaktycznych na to, jak uczyć młodzież. Ostatni przykład, jaki chciałem Państwu pokazać, to zestaw doświadczalny, tor jezdny z wózkami SMART zawierającymi wiele wbudowanych czujników. PASCO jest to firmą o tyle wyjątkową, że od dawna jest nastawiona na dydaktykę i nie produkuje samych tylko czujników, a z tejże dydaktyki wywodzą się pomysły, co najlepiej sprawdzi się na lekcji. Proszę zobaczyć, jak może wyglądać odkrywanie drugiej zasady dynamiki Newtona. Posłużę się tutaj doświadczeniem przygotowanym przez polskich nauczycieli do polskich podstaw programowych.
Widzą Państwo wykres wielkości fizycznych związanych z ruchem tego wózka. Między innymi siłę i przyspieszenie. Ale ponieważ jest to urządzenie cyfrowe, a program ma duże możliwości, w związku z tym możemy od razu zobaczyć, że te dwie wielkości są do siebie proporcjonalne. Jeszcze tylko kilka zadań dla uczniów, pewien zabieg matematyczny i możemy zobaczyć, że współczynnik proporcjonalności pomiędzy siłą a przyspieszeniem to masa wózka. Każdy wózek mierzy wiele wielkości fizycznych jednocześnie. Położenie, prędkość, przyspieszenie, wszystkie składowe prędkości obrotowej oraz przyspieszenie inercjalne. Cały zestaw umożliwia więc pokazanie doświadczeń wszystkich z mechaniki, zarówno z kinematyki, jak i z dynamiki, ruchu postępowego i obrotowego. Może więc stać przez cały czas w pracowni fizycznej, tak by nauczyciel mógł zawsze go wykorzystać, kiedy chce coś pokazać zamiast powiedzieć. A mechanika jest bardzo ważnym działem, bo to jest pierwszy dział nauczania i od tego, czy uczeń ją polubi, czy nie, będzie zależało, czy pokocha całą fizykę do końca. Wiem, że nie wyczerpałem tematu w tej krótkiej prezentacji. Jednak jestem ogromnie ciekaw, czy udało mi się Państwa zachęcić do używania czujników cyfrowych na lekcjach. Proszę o jakieś komentarze pod filmem. Po więcej informacji zapraszam Państwa na naszą stronę internetową, na seminaria online, na kursy stacjonarne, a przede wszystkim do naszych partnerów w całej Polsce, którzy oferują urządzenia PASCO dla szkół. Dziękuję Państwu za uwagę, życzę pomyślności i zadowolenia Waszych uczniów.